Żeby móc skorzystać z ikonki i narzędzi, które kryją się pod tą ikonką pod nazwą inny, przejdę najpierw do ikony plusa i wstawię kształt, bo mamy tutaj taką możliwość wstawienia gotowego kształtu. Zmienię sobie kolor, wybiorę sobie koło, wybiorę sobie kwadrat, ale zmienię jego kolor i zrobię go może takim prostokątem. I teraz już wracając do naszych przyborów, po rozwinięciu ikony widzimy tutaj cztery możliwości. To są cztery możliwości wycinania bądź też dzielenia kształtu. Pierwsza możliwość to chwyt i to tak zwany chwyt prostokąta, czyli na przykład z tego naszego prostokąta wytnę sobie mniejszy kwadrat. Proszę bardzo, jest gotowy. Mam też możliwość przycinania odręcznego i na przykład chciałabym sobie tutaj z tego naszego koła jakąś część wyciąć. Też jest taka możliwość. Jak widzimy, tutaj trochę to nieregularnie wychodzi, no bo to jednak przycinanie odręczne. Mamy też możliwość podzielenia kształtu. I tutaj najlepiej będzie to pokazać na przykładzie koła. Przesuwając palcem w prawo bądź w lewo na naszym kole możemy sobie podzielić je na tyle części, ile akurat jest nam potrzebne. W momencie podzielenia możemy sobie te części rozdzielić. I ostatnia możliwość to nóż, czyli chcemy sobie wyciąć jakiś kawałek z naszych tutaj kształtów i proszę bardzo, wycięty.